Słuchajcie. Chodźcie, nie Za 2,12 12.00 idziemy podstawą rękoma. Bo u mnie byliśmy z nami 3,6 losów. wziąłem mu rękawicę. A my no Stanowskiego tu nie było Krzyszia Stanowskiego tu nie było Czekacie? Czekamy raz A wy panowie też czekacie, nie? Tak, tak, tak Przysiąść na szparik Ja mogę wrzucić, ja mogę wrzucić dalej bo jak jesteście że... nie? Nie, do księży, nie ma żeby, żeby, żeby... Czekamy do pić po. Rewolwerowcy są punktualni, A tam trening rakowa, pokaż trening rakowa, chłopaki grają, stadion się buduje O może jedzie Szisiu Pokażę tam Ale nie wiecie czy on jest w budynku czy nie? Ja przynajmniej okay. go nie widziałem. góreki jest spotkanie widać no. Stanowski Chodź poszukamy Chodź, poszukamy Stanowski U góry jest, jest? Nie, ale ty mnie Słuchajcie, nie będziemy dłużej na Frejera czekać. Godzina już 4 po 12. Jeszcze może chwilę Spałem mu tak. 10 minut studenckie, tak? minut, no, nie tam 5 mogę mu dać, czyli jeszcze dwie. Może korki z Warszawy Prawdziwy rewolwerowiec nigdy nie spóźnił. Pamiętaj. Może w budynku jeszcze o niego zapytano? No Bo przecież już pytałem chłopaków i przecież już krzyczałem parę razy. Co, nie ma zegarka? Nie wie, że jest 12? Przecież on tu mnie zaprosił. To nie ja się tu zapraszałem. Dobra, panowie, słuchajcie, sprawa jest taka, panowie i panie, sprawa jest taka, że Krzysiu plastuj się stanowski. Umówił się ze mną na sparing i po raz kolejny okazało się, że kozak w necie, pista w świecie. Zabijamy się.